Cześć, witam Was wszystkich na kanale kaktus24.pl. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać top 5 modeli do 500 zł, które naszym zdaniem są najlepszym wyborem na lato 2020. No i jako pierwszy jest już bardzo ciężko dostępny model GA700-4. Jest to czerwona kolorystyka, która naszym zdaniem bardzo fajnie będzie wyglądała latem na ręku. Jest to zegarek, który wygląda naprawdę masywnie. Dodatkowo właśnie jest bardzo czytelny, jeżeli chodzi o wyczytanie godzin. Wiadomo, w nocy tutaj dioda LED podświetla go troszeczkę gorzej, bez cyferblatu. Jednak na dzień jest to, no, myślę, że jeden z lepszych wyborów. Tak to wygląda. Tak prezentuje się ten zegarek na ręku. Kolejną <clears throat> propozycją jest zegarek GA140 MC1A. Jest to także świeży model z kolekcji Casio G-Shock. Jest to fajna czarna kolorystyka. Tarczą troszeczkę przypominająca nam klasyki GA100, GA110, jednak jest w zupełnie innym ułożeniu, jak widzicie. Oświetlenie mamy także cyferblatu diodą LED. Tak prezentuje się ten model na ręku. Kolejną propozycją jest zegarek Casio G-Shock DW-5900RS-1. Jest to także fajny, tutaj już dużo bardziej zgrabny zegarek o mniejszej kopercie na rękę. Jest to czytelny zegarek, posiada cyferblat, który jest podświetlany. Dodatkowo fajny, jaskrawy kolorek. Jak widzicie, też ma dużo węższy pasek, także na ręku będzie bardzo, bardzo wygodny w podobie do kostek. Tak prezentuje się na ręku. Kolejną propozycją jest Casio G-Shock GA800 CC2. Jest to także bardzo fajny, jasny kolorek. Jak widzicie, mamy aż skomponowane dwa różne odcienie niebieskiego plus czarną tarczę.
Zegarek prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Także ma troszeczkę cieńszą kopertę niż przykładowo GA700. Także na mniejszych rękach będzie także dobrze wyglądał. Na ręku prezentuje się on w ten sposób. No i kolejną, ostatnią propozycją jest tu klasyk DW6900. Jest to model DW6900SP7. Też Wam pokażę, jak fajnie wygląda pudełeczko do tego zegarka, bo jest naprawdę nietuzinkowe. Jest tutaj delikatny odblaszczek. Fajne, letnie, jasne kolory. I tak samo tutaj. A sam zegarek ma bardzo fajną, przezroczysty bezel oraz pasek. Widzimy w nim kopertę. Trzy tutaj cyferblaty mamy też w fajnych, różnych odcieniach. No i sam cyferblat jest w logotypach. Zobaczyć, jak podświetlony wygląda naprawdę ciekawie. Jest to nowość oraz jeszcze niespotykany na naszym rynku model. Także jest to bardzo ciekawa propozycja. Zaraz pokażę Wam, jak prezentuje się on na ręku. Wygląda to tak. Naprawdę fajna, nietuzinkowa, ciekawa propozycja. I teraz pokażę Wam jeszcze wszystkie jeden obok drugiego, jak to mniej więcej wygląda. GA700, GA140, DW5900, GA800 oraz DW6900. W naszym sklepie znajdziecie oczywiście dużo, dużo więcej ciekawych propozycji. Tutaj przedstawiliśmy Wam naszym zdaniem jedne z ciekawszych kolorystyk modeli, które są w cenie do 500 zł, które można nabyć w naszym sklepie. Odwiedzajcie naszą stronę i zapraszamy na zakupy. Trzymajcie się, cześć!